Przez wieki o prawie wypowiadano twierdzenia, siedząc za biurkiem. Prawda?
Fotelowo można powiedzieć.
Fotelowo, fotelowo, więc oczywiście piękne gabinety, mahoniowe meble, no i były wspaniałe tezy o prawie. Niektóre zresztą naprawdę trafne, ale wiele z nich niestety nie. No już nie mówię o tym, że politycy, jak mówią o prawie, no to aż się prosi, żeby zestawić to z empirią.
Dzień dobry, Marek Jakubiec. Dziś naszym gościem w kolejnym odcinku wywiadów z cyklu Nauka na żywo jest doktor habilitowany Mateusz Stępień, pracownik Wydziału Prawa i Administracji Uniwersytetu Jagiellońskiego. Cześć.
Witam serdecznie.
Będziemy rozmawiać między innymi o badaniach empirycznych, jakie są prowadzone w obrębie nauk prawnych. Stąd moje pierwsze pytanie, na razie takie ogólne, jak w ogóle oceniasz znaczenie tego rodzaju badań dla prawa? Ponieważ ktoś, kto na co dzień nie zajmuje się teorią czy filozofią prawa, może być zaskoczony tym, że badania empiryczne w obrębie prawa są coraz bardziej istotne. Zatem jak byś mógł odpowiedzieć na tego typu pytanie o znaczenie obecnie tych badań?
Rzeczywiście na pierwszy rzut oka może się wydawać, że po co nam badania empiryczne nad prawem, skoro prawo to tekst, no i jak, po co, dlaczego. Natomiast jeżeli patrzymy na skuteczność prawa, szczególnie ten temat, jeżeli patrzymy na prawo jako pewien proces, właśnie, który ma jakieś przyczyny, prawo, które odzwierciedla się jakoś w umyśle człowieka i ma jakieś skutki dla pojedynczych ludzi i całych zbiorowości, no to wchodzimy troszkę na inny poziom. To znaczy, jak zaczniemy patrzeć na prawo szerzej, patrzeć na jego skutki i przyczyny, dla których powstaje, no to wtedy warto chyba się zastanowić, jak jest naprawdę. Przez wieki o prawie wypowiadano twierdzenia, siedząc za biurkiem. Prawda?
Fotelowo można powiedzieć.
Fotelowo, fotelowo, więc oczywiście piękne gabinety, mahoniowe meble, no i były wspaniałe tezy o prawie. Niektóre zresztą naprawdę trafne, ale wiele z nich niestety nie. No już nie mówię o tym, że politycy, jak mówią o prawie, no to aż się prosi, żeby zestawić to z empirią. Nie wiem, czy na to zwracasz uwagę, ale jak bardzo często w tym dyskursie pojawia się wyrażenie ustawa jest skuteczna, prawo jest złe. Złe, czyli w domyśle nieskuteczne.
No dobrze, ale skąd pan, pani to wiecie?
Co to w ogóle jest skuteczność, prawda? I jak ją badać, jeżeli nie empirycznie?
No, to co to jest? No jeżeli my po takim podstawowym kursie socjologii prawa uczymy studentom odróżniać 8 typów skuteczności prawa, no między innymi po to, żeby krytycznie podchodzili do tego, co się dzieje w dyskursie publicznym. To znaczy to pytanie, jaka skuteczność prawa? No i zaczynamy mielenie tematu, więc to troszkę jest pytanie, w jakiej wspólnocie politycznej chcemy żyć. Jeżeli chcemy żyć w wspólnocie zaczarowanej, no to niepotrzebna nam jest wiedza empiryczna o prawie, bo wtedy jesteśmy zaczarowani. Jeżeli chcemy troszkę żyć w wspólnocie ludzi refleksyjnych, odczarowanej, nie do końca, nie do końca, nie przesadzajmy, ale tak bardziej odczarowanej, czyli jeżeli chcemy te magiczne różdżki wytrącić z rąk polityków przede wszystkim, ale również innych magów, no to chyba te empiryczne badania nad prawem są niezbędne, chociaż z tego, co powiedziałem, już wynika, że one są niepopularne.
Odczarowanej. <laughs> No, nie przesadzajmy.
I one będą niepopularne, dlatego że nie wyobrażam sobie, żeby politycy nagle wydawali olbrzymie ilości pieniędzy po to, żeby mieć narzędzia, tworzyć narzędzia, które pozwalają lepiej ich kontrolować. Więc to jest może bardzo ogólne, może spodziewałeś się czegoś bardziej, nie wiem, z filozofii nauki, <laughs> niekoniecznie, ale więc ja bym zaczął od powodu związanego z demokracją i wspólnotą polityczną, w jakiej chcemy żyć.
Niekoniecznie, ale zaraz wrócimy jeszcze. Może już.
Naprawdę wiedza o tym, jak naprawdę realnie działa prawo, jest niezbędna. Dam taki jeden przykład. On jest trywialny, bo instytucja może nie jest jakoś najważniejsza w naszym porządku prawnym. Są tak zwane programy, powiatowe programy zapobiegania przestępczości. W katedrze pod kierownictwem pani profesor Czapskiej cały zespół pracował długo, długo, przez długi okres czasu po to, żeby ten mały wycinek świata prawnego zbadać empirycznie. Znaczy zadano sobie pytanie, czy powiaty sporządzają takie programy, co jest w tych programach, czy one rzeczywiście wpływają na kształtowanie relacji chociażby między instytucjami. To nie są bardzo filozoficzne kwestie, to nie są jakby wielkie pytania o prawo, ale jednak mamy bardzo rzetelną wiedzę o tym, jak te programy działają, a raczej jak nie działają. No i można wyprowadzić kilka dyrektyw skutecznego działania.
Bardzo prostych. Czyli w niektórych obszarach nawet taka prosta empiria może być podstawą świetnych reform, potrzebnych reform.
Czyli można powiedzieć, że te badania, jakie obecnie są prowadzone z różnych perspektyw, czy to socjologicznej, czy to stricte psychologicznej, czy nawet kognitywnej, one z jednej strony na pewno mają pewien walor teoretyczny, ale z twojej perspektywy one przede wszystkim mają znaczenie praktyczne. I wiem, że prowadziliście w swoim zespole, w waszym zespole też badania nad dystansem, poczuciem dystansu władzy w kontekście postępowań sądowych. Czy mógłbyś kilka słów na temat tych badań powiedzieć?
Świetnie, oczywiście. Dystans władzy to jest taka koncepcja, która narodziła się w naukach organizacyjnych, w naukach menedżerskich. Chodzi o to, że władza może być realizowana różnie. Czyli możemy tak realizować stosunek władzy, żeby zwiększyć różnicę pomiędzy tymi, co mają władzę i tymi, co jej nie mają, albo zmniejszyć. Czyli jakby chodzi o to, że ten sposób realizowania stosunku władzy może być różny. No i my wiemy to z różnych badań, że skutki tego, czy mamy tak zwany duży dystans władzy, czyli że podkreślamy różnice, mówimy o stopniach, tytułach naukowych, mówimy pan, pani, okazujemy poprzez słowa, ale też gesty nasze różnice w strukturze władzy. Czy też odwrotnie, czy też staramy się językiem, zachowaniem, słowami i tak dalej, i tak dalej, te różnice skracać.
Skracać, prawda?
Dlatego ten dystans, właśnie to słowo dystans, tu chodzi o wielopoziomowe zjawisko. Dam tylko taki przykład. W tych organizacjach, w którym jest duży, duży dystans władzy, podwładni nie krytykują swoich zwierzchników. No bo to jest troszkę naruszanie, nie wypada, jest pewien podział ról.
Nie wypada, prawda?
Naruszenie, czy krytyka byłaby naruszeniem tego podziału. Ale zauważmy wszyscy, że to jest rzecz, która wpływa na przykład na jakość podejmowanych decyzji. W organizacjach o małym dystansie władzy to jest naturalne, czyli ta krytyka osób, które są niżej, decyzji podejmowanych tych osób, które są wyżej, jest normalna. No dobrze, no to to jest bardzo, bardzo ogólne. My to postanowiliśmy przenieść na salę sądową, bo okazuje się, że sala sądowa i ta relacja sędzia versus inni, ona jest relacją władzy. I to no właśnie, bo jest architektura, jest podniesienie sędziego, są wysoki sąd, są specjalne stroje, prawda, nomenklatura, nazewnictwo i tak dalej, i tak dalej.
I do takiej, można powiedzieć, najbardziej wyniosłej władzy. Wysoki sąd w końcu, taka metafora.
Natomiast okazuje się, że ta relacja, ona na świecie jest różnie jednak realizowana. Czyli że Dam przykład, żeby nie być gołosłownym.
No właśnie, najlepiej daję przykładami.
Przyjechał do nas kolega ze Szwecji, który zajmuje się badaniem sali sądowej. No i rozmawiamy o dystansie władzy. On mówi tak, u nas też jest duży dystans władzy. No to zaczynamy go pytać o szczegóły. No i okazuje się, że z perspektywy polskiej to wcale nie jest taki dystans władzy duży, skoro sędziowie są na tym samym poziomie co reszta. Sędziowie, mówię o sądzie pierwszej instancji, zasiadają za takimi ławeczkami. Przychodzą ubrani w garnitur, żadnej togi, żadnych specjalnych strojów. Jak zaczynamy rozmawiać o tym, to okazuje się, że jest różnica nawet w podobnym typie postępowań pomiędzy Szwecją a Polską. No a Szwecja to jest kraj niskiego dystansu władzy, Polska to kraj dużego dystansu władzy. No i wracam troszkę do naszych badań. My staraliśmy się pokazać różne narzędzia zwiększania dystansu władzy na sali sądowej i zmniejszania, które są rzeczywiście wykorzystywane przez sędziów w Polsce. My badaliśmy Sąd Rejonowy w Krakowie bardzo, bardzo długotrwale i przez różne metody. Rozmawialiśmy też ze świadkami. W każdym razie zmapowaliśmy całą gamę różnych mikronarzędzi, które powodują, że ten dystans jest zwiększany i zmniejszany. Wydaje nam się to potrzebne, jeżeli chodzi o kształcenie sędziów, jeżeli chodzi o zmianę pewnej metodyki pracy sędziego, bo jak otworzyłbyś podręczniki do metodyki pracy sędziego, to tam nie ma nic o tym interakcyjnym elemencie. Również o emocjach nie znajdziemy za wiele.
O, to już w ogóle.
Jednym z elementów tego dystansu władzy badania na sali sądowej są na przykład uśmiechy sędziowskie. I okazuje się, że uśmiechy są stosowane przez sędziów, żeby zwiększać dystans władzy. To są uśmiechy, które pokazują wyższość, które potrafią czasami no, ironicznie, szydercze uśmiechy, to się pojawia, ale są też uśmiechy, które łagodzą stres, zmniejszają jakieś poczucie niepewności czy właśnie zestresowania.
Takie szydercze, tak? Coś w tym stylu.
Więc sędziowie stosują te narzędzia na ogół nieświadomie. Czasami łączy się to z ich stylem orzekania. Natomiast nam się wydaje, że można by zacząć kształcić sędziów, patrząc na tą dynamikę interakcyjną. Bo to jest też nasza myśl i chyba ona nie jest popularna w Polsce, że te zasady procesowe, które są bardzo abstrakcyjne, nie wiem, zasada domniemania niewinności, czy zasada bezstronności sędziego, no to są traktaty prawnicze, komentarze, to wszystko jest opisane w bardzo, bardzo abstrakcyjny sposób, a my chcemy pokazać to w konkretnych warunkach poprzez konkretny syndrom zachowań.
No i czasami jest tak, że duży dystans władzy służy realizacji zasad procesowych, przynajmniej niektórych, ale jednocześnie uniemożliwia realizację innych. Dlatego sędziowie korzystają z tego dużego dystansu władzy, który jest wyjściowy, i go zmniejszają. To jest najczęstsza praktyka, którą zaobserwowaliśmy w krakowskim sądzie.
A czy mógłbyś podać jeszcze jakieś inne przykłady oprócz tych na przykład uśmiechów, które służą zmniejszaniu tego dystansu? Bo jeżeli chodzi o zwiększanie, to myślę, że każdy z nas może sobie wyobrazić chociażby to, że sędzia może komuś wymierzyć karę za jakieś niewłaściwe zachowanie. A w jaki sposób sędzia może zmniejszać ten dystans?
No właśnie, tych narzędzi jest, okazuje się, bardzo dużo. Sposób zwracania się do siebie. Sędziowie stosują tu różne praktyki. Oczywiście ta najbardziej popularna jest rzeczywiście najczęściej dostrzegalna w tych badaniach, czyli sąd postanowił, sąd zastanowi się, sąd wyda decyzję. Ale bardzo często sędziowie przechodzą na bardziej osobisty język, czyli dziękuję, dziękuję pani za stawiennictwo. To jest pewna różnica, a nie sąd dziękuję.
A nie sąd dziękuję, tak? Czyli pierwsza osoba po prostu zamiast.
Tak, no to oczywiście musi być umieszczone w konkretnym miejscu i konkretnym czasie, w konkretnej sytuacji. Przychodzi drugi raz świadek i sędzia współczuje mu, że świadek jeszcze raz musi przyjść, a być może i kolejny, więc dziękuję mu w sposób bardziej ludzki, osobisty.
Taki osobisty, można powiedzieć.
I to jest bardzo subtelne. Na ogół jest to niedostrzegalne. My mamy pewną siatkę pojęciową, która nam pozwala to uchwycić. Inny przykład, bo ich naprawdę jest dużo, oprócz uśmiechów, oprócz zwracania się do siebie, również reakcja na krytykę ze strony świadków czy innych uczestników, przede wszystkim profesjonalnych reprezentantów. Bo znowuż to, jak zwierzchnik reaguje na krytykę osoby podporządkowanej, jest najlepszym znacznikiem dystansu władzy. Prawda? Jeżeli traktuje to jako coś normalnego, zachęca, bierze pod uwagę te głosy krytyczne, no to raczej mamy mały dystans władzy, odwrotnie duży dystans władzy. No i sędziowie różnie podchodzą do tego na sali sądowej. Oznakiem małego dystansu władzy, czy tym narzędziem jest odpowiednia reakcja na krytykę. To też analizowaliśmy. Tu sędziowie na ogół są bardzo, bardzo jednolici w tym sensie, że na ogół to jest olbrzymia część naszej obserwacji, pozytywnie odnoszą się do krytyki swoich słów, swoich zachowań na sali sądowej.
O! Na przykład ze strony pełnomocnika?
Tak, na przykład ze strony pełnomocnika, chociaż bardzo często świadkowie też krytykują sędziego. To jest zresztą związane ze specyfiką polskiego procesu i protokołowaniem. Sędzia dyktuje do protokołu, często świadek krytykuje sędziego czy poprawia sędziego bo uważa, że jednak powiedział coś innego. Sędziowie stwarzają przez to, czyli powiem, przyznając się do błędu, spokojnie reagując na te głosy krytyczne, stwarzają też pewną atmosferę.
Przyznając się do błędu, można powiedzieć.
Właśnie generują pewien dystans władzy jako coś, co dzieje się na sali sądowej. Tych narzędzi jest naprawdę, naprawdę dużo. One oczywiście są w pewnej koniunkcji najczęściej. Najczęściej jest tak, że sędziowie zmniejszający dystans władzy, oni stosują kilka tych narzędzi. I to wtedy rzeczywiście oddziałuje, bo rozmawialiśmy również ze świadkami. Mieliśmy pomysł, żeby nie poprzestać tylko na obserwacji. Oczywiście ta obserwacja była ustrukturalizowana. Mieliśmy kwestionariusze. Byliśmy do tego dobrze przygotowani, wiedzieliśmy, na co patrzeć. Interesowała nas głównie interakcja sędziego ze świadkiem. I tylko nadmienię, bo może Cię to zainteresuje, że wyszliśmy troszkę poza takie schematy badania, które do tej pory w naukach społecznych były realizowane. Jedna osoba z zespołu badawczego była na sali sądowej, obserwowała rozprawę, robiła notatki, natomiast druga osoba czekała na korytarzu, czekała, aż słuchany świadek wyjdzie po słuchaniu i wtedy zadawała mu kilka pytań.
I jemu jakby...
Oczywiście nie będę mówił o problemach metodologicznych, to było ciężkie do przeprowadzenia, trudne z różnych powodów.
Domyślam się.
Natomiast mieliśmy, no mamy te dane cały czas, mamy doskonałe narzędzie porównania, bo jedna osoba była na sali sądowej, widziała tą interakcję sędziego i świadka, a druga osoba mogła zapytać świadka o satysfakcję ze słuchania i jeszcze o kilka innych spraw. Mogliśmy to zestawić, mogliśmy to porównać.
Czyli mieliście tak naprawdę dwie perspektywy, dwa spojrzenia na to samo zdarzenie, to sam ciąg zdarzeń.
Tak. Zresztą co bardzo ciekawe i to jest jakby taki główny wniosek z porównania tego naszego opisu tego, co dzieje się na sali sądowej między sędzią i świadkiem, a opiniami świadków, jest to, że świadkowie są bardzo zadowoleni. Nawet wtedy, kiedy naszym zdaniem są jakieś podstawy do tego, żeby nie byli aż tak bardzo zadowoleni.
Może jednak właśnie to, że w Polsce, tak jak powiedziałeś, ogólnie raczej jest ten dystans większy, to też buduje jakąś pozycję społeczną sędziego w oczach tego człowieka, który przychodzi jako świadek. Jeżeli sędzia, powiedzmy, zachowuje się w miarę normalnie, w cudzysłowie, to już jest super dla tego człowieka, prawda? Bo on wie, że sędziowie mogą w różny sposób podchodzić. A czy można wyprowadzić jakiś ogólniejszy wniosek, taki już właściwie trochę ocenny, że lepiej jest, kiedy ten dystans jest większy bądź mniejszy? Pokusiliście się o wysunięcie tego typu wniosków, czy nie?
To jest ważne pytanie. Naszym zdaniem To jest jeszcze trudniejsza sprawa. Nie chciałbym tu mocno komplikować w tej naszej rozmowie tego, ale oprócz tego interakcyjnego dystansu władzy, czyli tego, co dzieje się między nami, jest coś, co my nazywamy organizacyjnym dystansem władzy. Czyli to są kwestie architektury sali sądowej, kwestie norm, które są przypisane już wcześniej do tego miejsca konkretnego. Jak zadajesz to pytanie, to od razu jest jakby myśl, że trzeba by myśleć szerzej. To znaczy są pewne typy postępowań, pewne typy spraw, gdzie wydaje się, że ten organizacyjny dystans władzy mógłby być niższy. A są takie typy spraw, gdzie on powinien być wyższy.
Gdzie on jest potrzebny?
Zresztą w tą stronę idzie reforma brytyjskiego sądownictwa, jeżeli chodzi o sale sądowe, gdzie dokonuje się podział. I właśnie w tym duchu troszkę. Nie jest to wyartykułowane jako dystans władzy, ale o to chodzi. Więc musimy popatrzeć na te warunki szersze, czyli ten organizacyjny dystans władzy, ale wydaje się, że tak naprawdę najwyższa odpowiedzialność leży po stronie decydentów, sędziów, którzy mogą modelować tym dystansem władzy. I to jest chyba najbardziej skuteczna dla sądownictwa, dla petentów wymiaru sprawiedliwości strategia. Nie ustawianie się na jakiś jeden domyślny poziom dystansu władzy. I dobrzy sędziowie, to żeśmy obserwowali, naprawdę potrafią zachować w pewnych aspektach duży dystans władzy, ale potrafią zniżyć go w odpowiednim momencie po to, żeby zrealizować jakieś zasady procesowe jednak.
Czy można powiedzieć, że to jest też kwestia pewnie doświadczenia, żeby odpowiednio ten dystans bądź zwiększać, bądź zmniejszać?
Też. I można by powiedzieć, że ci dobrzy sędziowie, być może refleksyjni względem swojej pracy, oni wytworzyli taką umiejętność, taką zdolność modelowania. No można to też wyrazić językiem akomodacji, dopasowywania się. To najczęściej sędziowie dopasowują się do świadków, a nie odwrotnie. I to ci dobrzy sędziowie, którzy potrafią też to wybalansować, bo jak za bardzo się dopasujemy do świadka, to możemy go, może ten świadek poczuć się no, taki spaternalizowany. Prawda? To też nie jest dobre. Więc sędziowie to robią, ale w naszym odczuciu, moim i zespołu badawczego, można by szkolić sędziów właśnie z tej perspektywy.
No właśnie, bo to wszystko są procesy tak naprawdę chyba nieświadome.
Nieświadome.
Więc uświadomienie sędziom tego, że faktycznie jest takie zjawisko jak, nie wiem jak to określić nawet, ale zróżnicowanie poziomu dystansu, może tak roboczo to nazwijmy, uświadomienie im tego już samo w sobie byłoby pewnie istotne i jakoś włączenie tego w całą edukację prawniczą.
Tak, tak. Mhm. Oczywiście. My przy okazji nagraliśmy filmy z wymodelowanymi różnymi dystansami władzy. To znaczy mamy taką samą sytuację. Świadek mówi dokładnie to samo, ale mamy różne reakcje sędziego i my żeśmy te filmy nakręcili, biorąc pod uwagę to, co zobaczyliśmy w krakowskim sądzie. One składają się z realnych zachowań, z realnych słów, więc mamy wydestylowane trzy różne typy dystansu władzy w pewnej relacji dotyczącej pewnej sytuacji. No to jest świetny materiał szkoleniowy.
Właśnie.
To jest świetny materiał szkoleniowy. My na kanwie niego zrobiliśmy eksperyment, poprosiliśmy ludzi o obejrzenie tych filmów, zadaliśmy pytania określone. No troszkę idąc w kierunku tej twojej hipotezy, bo powiedziałeś, że Polacy mają duży dystans władzy. My to nazywamy subiektywnym dystansem władzy. Polacy mają duży dystans władzy, więc może te oceny tego, co działo się na sali sądowej, Polaka świadka, tak.
Są już jakoś uwarunkowane przez to.
No i my chcieliśmy to sprawdzić, więc zrobiliśmy eksperyment, w którym sprawdzaliśmy ten subiektywny dystans władzy, prosiliśmy o obejrzenie filmów i ocenę tego, co na tych filmach ludzie zobaczyli.
Bardzo ciekawe.
Także zrobiliśmy coś takiego. Natomiast potencjał szkoleniowy myślę, że jest w tym podejściu, które prezentujemy i cała ta myśl, żeby sprowadzić abstrakcyjne zasady prawne do konkretnych, interakcyjnych zdarzeń na sali sądowej ma potencjał, bo to może coś pomóc małymi krokami. Czyli nie musimy zmieniać procedur, nie musimy przemodelować sądownictwa, żeby dużo zmienić. To jest też jedna z tych myśli, które wynikają z tych badań.
Bardzo serdecznie dziękuję Ci za naszą rozmowę i dziękuję również Państwu. Do widzenia.
Bardzo mi było miło, dziękuję.